Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry. Podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na Ukrainie. Wojny na Ukrainie. Jeden rok, dwanaście miesięcy, a wszystko się zmienia jak w kalejdoskopie. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, jesień zeszłego roku trzeba było robić Unię Polsko-Ukraińską. Według co niektórych dobić Rosję, pojechać na Moskwę, nie wiem czym. Ludzie, którzy twierdzą, że są ekspertami i chcieli <laughs> wywoływać wojnę. Oprócz tego, że to jest chyba przestępstwo z perspektywy kodeksu karnego w Polsce, wojna napastnicza, to nie mamy zdolności. To chyba jest większa zbrodnia niż nawet przestępstwo, <laughs> bo, bo próbowanie zrobienia czegoś to tak jakby skakać ze spadochronem, mając uszkodzony spadochron. dwanaście miesięcy minęło, w Wojsku Polskim niewiele na plus się zmieniło, trochę przyszło sprzętu. Niestety na dzień dzisiejszy sprzętu jednorazowego, no bo nie mamy logistycznego ogona niezbędnego do, do obsługi tego sprzętu. Są kompanie czołgów, są bataliony czołgów, są dywizjony artylerii, które zaczynają już mieć z powrotem sprzęt albo niedługo będą miały mieć, będą mieli sprzęt, mają mieć sprzęt. No bo ponad rok nie mieli, półtorej roku niektórzy nie mieli, ze względu na to, jak rozbroiliśmy Wojsko Polskie. Proszę sobie wyobrazić batalion czołgów bez czołgów przez półtorej roku. Ci ludzie przychodzili do pracy i co robili? W służbie na pewno się nie szkolili, zdolności tracili. Zupełnie inny temat, ale trzeba mieć to na uwadze. Wiosna, wczesna wiosna, to jest Bachmut w wojnie, w wojnie na Ukrainie. Nabijanie się w Polsce z atakujących mobików, z atakujących skazańców z łopatami. Potem się okazało, że tą bitwę materiałową wygrała Rosja, bo Rosja ma zdolność do wojny materiałowej, w przeciwieństwie do Ukrainy, która tą zdolność ma w sposób ograniczony, tylko o tyle, o ile Zachód ich wesprze, bo własnej zdolności nie mają. Bez wsparcia Zachodu Ukraina by przegrała w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na wiosnę. Mamy koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i znowu Ukraina jest całkowicie uzależniona w swoich zdolnościach wojskowych od Zachodu, a Zachód nie wygląda, żeby miał tą samą werwę co rok temu pomagać. Po bitwie materiałowej, którą wygrała Rosja, mieliśmy niesamowitą sytuację z buntem Prigożyna. Oczywiście do dzisiaj będą tacy, którzy twierdzili, że to był fake, że to była maskirówka. Można lubić maskirówkę, można lubić służby specjalne, jakieś tajne fikołki. Natomiast nie wyobrażam sobie, żeby poważne państwo robiło fikołek w, w postaci fingowanego podważania przywództwa państwa w czasie wojny dużej. Jest to zbyt bardzo ryzykowne, zwłaszcza, e, zwłaszcza, nie wiem czy zwłaszcza, no ale <laughs> również w państwach autorytarnych, no, e, to jest bardzo niebezpieczne. Pamiętam taki jeden wstępniak sympatycznego pana, który się nabijał, że jakoś Prigożyn żyje i nic mu nie jest, a ludzie twierdzili, że to był prawdziwa, prawdziwa próba puczu. I w miesiącu, w którym się to czasopismo, miesięcznik, wyszło razem z tym wstępniakiem, pan Prigożyn miał wypadek lotniczy. Standardowe wydarzenie. Może to nie był śmigłowiec w kable wysokiego napięcia, tak jak jeden generał kilka, kilkanaście lat temu w Rosji, ale ten sam styl, pan Prigożyn zginął. Wtedy się zaczęła wielka ofensywa, wielka ofensywa, której olbrzymią ilość strat, liczb celowo nie podaję, bo są różne i większość z nich fałszywa, ale nie mam wątpliwości, że, że straty te nie tylko naruszyły zdolności bojowe kilkunastu co najmniej brygad ukraińskich, to też naruszyły zdolności obronne, to znaczy te łapanki, które widzimy na, na ulicach miast ukraińskich, a których nie ma na dzień dzisiejszy na ulicach miast rosyjskich, wskazują w sposób naturalny, że to Ukraina ma kłopot z mobilizacją rezerwy, a nie Rosja. Rosja na dzień dzisiejszy po jednej dużej, być może dwóch falach mobilizacji utrzymuje swoje zdolności wyłącznie dzięki ochotnikom. I to znowu <laughs> ci, którzy myślą, że Rosja upadnie, choć być może upadnie, do tego jeszcze za chwilę wrócę, no, często opierają się na bardzo fałszywych danych, danych, na swoich wrażeniach i marzeniach przede wszystkim. W związku z czym Ukraina jest w kryzysie, ponieważ poniosła olbrzymią daninę krwi w absurdalnie, z perspektywy wojskowej, absurdalnym ataku w rejonie operacyjnym, tak, na odcinku operacyjnie rzecz biorąc, bardzo przewidywalnym, o którym mówiono, że w tym miejscu zaatakują, w którym miejscu to nieprzyjaciel miał siedem miesięcy na przygotowanie pozycji obronnych. Uderzono w sposób nadzwyczaj przewidywalny i nie osiągnięto sukcesu. W tym czasie też zdolności rosyjskie znacząco wzrosły, możliwości używania precyzyjnego uzbrojenia lotniczego, dużych wagomiarów bomb kierowanych, zrzucanych z nad własnej strefy, z nad, z nad własnych wojsk. F A B pięćset, F A B tysiąc pięćset to są zdolności rosyjskie, które, z którymi Rosjanie, z którymi Ukraińcy nie mogą, którym Ukraińcy nie mogą nic przeciwstawić. Wojna dronowa też zaczęła się przechylać na stronę, na stronę rosyjską. Po tej olbrzymiej daninie krwi w wielomiesięcznym ataku, który ugryzł ledwie pierwszą linię obrony z trzech, Ukraińcy musieli się zatrzymać. Rosjanie kontratakują, Rosjanie uderzają z kolei z, znowu też niezbyt finezyjnie ze wschodu na zachód, tak jak Ukraińcy bili głową w mur z północy na południe. Ale jest jedna istotna różnica pomiędzy atakami ukraińskimi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a atakami rosyjskimi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Otóż Ukraińcy Szacując, że zdolności wojskowe i ich wojska, że morale ich wojska jest dużo wyższe, postanowili zaryzykować i uderzyć na umocnione pozycje właściwie w stylu niemalże pierwszowojennym, nie używając dużych jednostek pancernych, schodząc do poziomu wręcz drużyn plutonów wspieranych pojedynczymi wozami bojowymi, co jest przeciwne sztuce wojennej. Natomiast to był jedyny sposób, żeby w jakikolwiek posunąć się, żeby mieć jakiekolwiek korzyści terenowe, które niestety dla nich nie, nie doprowadziły do przełamania i bardzo trudno, żeby przełamanie w ten sposób uzyskać z tej prostej przyczyny, że atak prowadzony z prędkością piechoty może być przydatny w uzyskaniu jakiegoś zysku terenowego, który może być kluczowy, żeby podważyć jakąś linię obrony, natomiast nie da się zrobić szyb-, szybkiego manewru na piechotę, a manewr jest niezbędną częścią do przełamania, do nie tylko uzyskania przełamania, ale przede wszystkim też do wykorzystania przełamania i zmiany zwycięstwa na poziomie taktycznym w zwycięstwo na poziomie operacyjnym, a być może nawet strategicznym. W związku z czym Ukraińcy się rozdrabniali, Ukraińcy się spowolnili, skutków pozytywnych nie ma. Trzeba powiedzieć wprost, to była wielka porażka armii ukraińskiej, wielka porażka armii, która miała za sobą dwie skuteczne operacje, jedną w obwodzie charkowskim, drugą w chersońskim, które były zrobione w ciekawy sposób, zgodnie ze sztuką wojenną, zwłaszcza Charków. Cherson już był trochę wymęczony, z dużo większymi stratami po stronie ukraińskiej. Jaka jest odpowiedź Rosjan, bo to nie są głupie orki, tylko sprytne orki, jak już ktoś chce nazywać ich orkami. Mi się orki akurat kojarzą sympatycznie. dwadzieścia ponad lat temu chętnie grałem w Warhammera, w związku z czym orki, które strzelają do wszystkiego, co nie jest zielone i jeżdżą czerwonymi samochód pojazdami, żeby było szybciej, zawsze budzą, budzą moją sympatię. Orki próbują używać sztuki wojennej, nieskutecznie, ale próbują, to znaczy te kilka prób przełam- przełamania frontu ukraińskiego z dwudziestego trzeciego roku, które widzieliśmy, było rzeczywiście na poziomie brygad z olbrzymimi stratami w sprzęcie pancernym, w związku z czym można się nabijać z nich, że im nie wyszło. Natomiast e, jaka jest różnica pomiędzy atakiem ukraińskim a rosyjskim w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? I znowu nie dlatego, żebym brał tu jakieś strony, tylko z perspektywy sztuki wojennej. E, Ukraińcy Właściwie nie mieli szansy przebicia, przekucia zwycięstwa na poziomie taktycznym w poziom operacyjny ze względu na to, że używali piechoty na piechotę w ataku na pozycje umocnione i kryzys, który się pojawia w takiej obronie, łatwo załatać przy pomocy wojsk zmechanizowanych, zmotoryzowanych, no bo one się przemieszczają kilkadziesiąt kilometrów na godzinę, a atak skuteczny piechoty ma dwa kilometry, trzy kilometry na godzinę w fazie właściwie pościgu, tak? W związku z czym no, różnica jest zbyt wielka, żeby można było rzeczywiście uzyskać przełamanie. I Rosjanie z kolei, pomimo że ryzykowali więcej, w związku z czym więcej stracili, ale do tego też zaraz wrócę, to zysk, jaki mogli potencjalnie uzyskać, był geometrycznie większy. Znaczy przełamanie przy pomocy pełnej brygady pancernej, która działa zgodnie ze sztuką, może nieskutecznie, może z błędami, ale jednak z intencją uzyskania efektu, jaki powinna uzyskać brygada pancerna, otworzyłby przed nimi przestrzeń operacyjną, wyłamał dziurę we froncie i być może zwinął gigantyczne ilości frontu, być może doprowadził nawet do jakiegoś kotła, do dotarcia na w środkowym odcinku do Dniepru. I teraz straty. Możemy znowu nabijać się z tych strat rosyjskich, że w ciągu dwóch, trzech dni stracili sto wozów pancernych różnego typu, że mieli setki zabitych w ciągu tych czterdziestu ośmiu godzin. Natomiast jeżeli porównamy pełzanie kilka miesięcy w tym samym miejscu, w fortyfikacjach, pod ogniem artylerii, która nie jest uciszona ogniem kontrbateryjnym, z kilkoma nieskutecznymi atakami broni pancernej zmechanizowanej, to straty większe ponieśli najprawdopodobniej w swoich atakach i tak Ukraińcy. Rosjanie ponieśli straty bardziej spektakularnie, natomiast poziom wykrwawienia się armii ukraińskiej jest wyższy, bo po prostu robili to dłużej i wytrwalej, z większą nadzieją na zyski. Czyli znowu, jak ktoś patrzy na to z perspektywy sztuki wojennej, ryzykowali mało, ale bardzo długo i koszt był, koszt był dla nich dużo większy, a zyski, które mogli szacować, niższe. Rosjanie postawili wysoko, ale grali o jeszcze wyższą stawkę, w związku z czym z perspektywy dowodzenia, z perspektywy dowódców na tych odcinkach na poziomie operacyjnym, to Rosjanie do, wybrali dobrą metodę walki. Na co mogli liczyć Ukraińcy, patrząc na dwudziesty drugi rok? Mogli liczyć na to, że może nie wyłamią frontu, ale złamią morale i to morale sprawi złamane, że front zostanie przełamany. Jak się okazało, tego efektu nie uzyskali.
A liczenie na skuteczność oddziaływania na poziomie psychologii w wojnie jest dosyć niebezpieczne, bo, bo przecież przeciwnik nawet załamany albo bliski załamania może zadawać śmiertelne straty i, i nasi z perspektywy Ukraińców żołnierze też nie są przecież ze skały, też mogą mieć kryzys, zwłaszcza widząc dzień za dniem, dzień za dniem stres przez tygodnie, straty tygodniami mogą doprowadzić równie dobrze do załamania morale i to dużo trwa, trwalszego niż jedna gwałtowna klęska w ciągu dwóch dni, którą, które kilka razy ponieśli, ponieśli Rosjanie. E, jakie wnioski na dwudziesty czwarty rok? Tak jak rok temu wszyscy mówili, że Ukraina wygra, e, znaczy wszyscy, przepraszam, większość ekspertów, e, Fundacja Ad Arma, co można sobie sprawdzić na, na historycznych już materiałach, mówiła, że sztuka wojenna nie odpowiada na pytanie, kto wygra, tylko, no bo to są szachy, tak? Ktoś może mieć przewagę w figurach, a nadal przegrać. I tak samo jest w sztuce operacyjnej, w sztuce wojennej. Dzisiaj również, tak jak rok temu się nie dołączyliśmy do tych, którzy mówili, że Ukraina już wygrała, dzisiaj nie dołączymy się do tych, którzy mówią, że Rosja już wygrała, bo rzeczywiście szale się przechylają na stronę rosyjską. Są pierwsze pier-, pierwia-, pierwiosnki wskazujące na załamywanie się morale ukraińskie, które nie docierają do, do mediów masowych. Natomiast nie są to brygady albo bataliony, które się wycofują z frontu, tak jak to było w piętnastym, czternastym roku, kiedy bodajże jedna z brygad obrony terytorialnej z Zakarpacia, z Rusi Zakarpackiej, po prostu wzięła się z Donbasu i pojechała sobie do domu. Dzisiaj takich objawów jeszcze nie ma, ale inne tego typu objawy na mniejszą skalę już zaczynają, zaczynają się pojawiać. Rosja na, to, na tą chwilę wygląda, że ma zdolność w pełni do obrony, natomiast wszystkie ataki na razie jesienne, nawet te, które miały nadzieję i rzeczywiście jakąś tam szansę na przełamanie operacyjne, skończyły się tylko olbrzymimi stratami, albo taktyka broni połączonych nadal kuleje w Rosji, albo zdolności rzeczywiście przeciwpancerne obrony ukraińskiej są na tyle silne, że trzeba wymyślić trochę inną metodę. Jakie wnioski z tego dla nas, dla Polski? Musimy się przygotować w dwudziestym trzecim roku na zwycięstwo Rosji, bo jest to możliwe. Jeżeli będzie kontynuacja remisu, tak, no to nie jest to jakieś duże zagrożenie z perspektywy Polski. Natomiast jeśli to będzie rzeczywiście szala, która się przechyli na stronę Rosji, to musimy sobie zadać pytanie, co, zacznie, co zrobimy, jeśli by na przykład Brygada Obrony Terytorialnej gdzieś spod Lwowa Podeszła, czyli trzy tysiące ludzi z, ze sprzętem do polskiej granicy i przeszła polską granicę, chcąc tutaj znaleźć bezpieczeństwo. trzy tysiące ludzi w, zorganizowanych w brygadę nawet obrony terytorialnej. To będzie bardzo duże wyzwanie, nie tylko logistyczne dla państwa polskiego, jeżeli ci ludzie z bronią w ręku by przeszli na teren Polski. Jaka, oprócz problemów logistycznych pojawiają się problemy polityczne. Zgodnie z prawem międzynarodowym właściwie powinniśmy internować tych żołnierzy, skonfiskować sprzęt, internować ich w obozach internowania do czasu zakończenia konfliktu. Czy taka decyzja będzie do zaakceptowana przez polskich zwolenników bez alternatywnego popierania Ukrainy? Czy jesteśmy gotowi na zagrożenia, które słusznie mogą, znaczy słusznie, zagrożenia, które mogą się pojawić ze strony Rosji, która zgodnie z prawem międzynarodowym będzie mogła uznać to za właściwie dołączenie Polski do konfliktu, jeżeli jednostki ukraińskie na terenie Polski nie zostałyby internowane. Co z kryzysem migracyjnym, który może się pojawić? Dziesiątki tysięcy uchodźców z Bliskiego Wschodu już są na Słowacji, mogą wejść do Polski. Może to przybrać skalę dwa tysiące piętnastego roku. Z tej perspektywy, cóż, to co powtarzamy od kilku lat w Fundacji Ad Arma, państwo musi być przygotowane do wojny, a mamy na razie nowych ministrów gotowych na wojnę ideologiczną z własnym społeczeństwem w imię upadających ideologii Unii Europejskiej. Dziękuję za uwagę, dziękuję za cierpliwość. Do zobaczenia.